Kalimera, witamy się z Wami z greckiej ziemi, a dokładnie z wyspy Santorini.
I zapraszamy do wspólnego zwiedzania i odkrywania razem z nami tej przepięknej wyspy. Jest niedziela, wcześnie rano. Jesteśmy w wiosce Emporia i tutaj zaczynamy nasze zwiedzanie Santorini. Taką dróżką idziemy w kierunku twierdzy weneckiej. Uliczki robią się coraz węższe, a domy, które mijamy, takie bardzo tradycyjne są.
Spacerujemy już od pół godziny po tych pięknych, wąskich uliczkach i zachwycamy się nad każdą. Także sami zobaczcie, jedna piękniejsza uliczka od drugiej.
Tak wygląda dzwonnica, która góruje nad całą wioską.
Tutaj w środku się fajnie głos rozchodzi. Jak w teatrze.
A teraz spróbujemy wejść po tych schodkach. Bardzo wąskie i ciekawe, dokąd prowadzą.
Schodki doprowadziły nas do czyjegoś domu. Jesteśmy tu na takim balkoniku. Widać, że jest ławeczka, ale mamy nadzieję, że mamy nadzieję, że właściciele jeszcze śpią i spokojnie sobie zobaczymy przed nami tą piękną dzwonnicę.
Kaktusik. Widok z tarasiku przepiękny. Schodzimy i schodki naprawdę są strome.
A teraz y, seria z drzwiami santorińskimi i zaczynamy od koloru fioletowego. I jak to się nie plątać po tych uliczkach? Zobaczcie. Cudo.
Przepięknie. Przyszliśmy do takiej restauracyjki God's Garden. Mają fajne menu wypisane ołówkiem, więc zakładam, zakładam, że jest świeże. Coś tutaj sobie wybraliśmy i będziemy testować. Na stole mamy już dwa nasze dania. Tutaj mamy mezę dla dwóch. Ilona już widelec w ręce i wyrywa mi się, żeby tutaj mi wygryźć. Próbuj.
Yy, zaczynam od taramasalatu.
Jak wrażenia?
Pycha.
A, A mnie ciekawi ten, tutaj jest w liściu, to w liściu od winogrona pewnie, nie?
To. Mhm, mhm.
To mnie ciekawi, co to jest.
Na zimno.
A mięsko? Czy co jest w środku?
Nie.
Mhm.
Strasznie wieje.
Mhm. Trzymaj.
<laughs>
Tutaj mamy chlebek pita do przegryzienia.
Chcę przekroić, żeby zobaczyć. Nie wiem, coś tu w środku jest, ale nie wiem co.
Mhm.
Ale smaczne. Mhm.
I jeszcze spróbuj tu...
Oryginalne.
O, właśnie to. Cóż to takiego?
O matko, jakie to jest dobre.
Tak?
Pycha.
A wygląda niepozornie.
Mmm. Taki klocuszek.
Dobra, bo mi język do dupy ucieka. <laughs>
<laughs> Ale pyszne. A jeszcze...
Mm. Fasola jaś, coś w tym stylu.
Aha.
Ale pycha. Mm.
Dobra, a tutaj...
A jeszcze cacyki.
A jeszcze cacyki spróbuj.
Mm. Nie no, rewelacja.
A jeszcze mamy drugi talerz yy, z suwlaki świniną i z chlebem pita. Są frytki, aha, frytki oni podają jako warzywo.
Mhm.
Przez to mamy z chlebkiem. No dobra, kończę filmować i siadam do jedzenia. A tak prezentuje się nasze mieszkanko w Perisie. Dwa łóżka, jedno pojedyncze, drugie podwójne. Idziemy teraz dalej na taras. Mamy olbrzymi taras tylko na nasz użytek. Taki widok z tarasu. Tutaj z lewej strony wielka góra, która oddziela Perisę od Kamari. I teraz pokażę Wam jeszcze kuchnię, właściwie aneks kuchenny, który mamy w pokoju. W pełni wyposażony ze wszystkim, co potrzebne do użytkowania. I oczywiście z prawej mamy toaletę. Dzisiaj dotarliśmy do wioski Megalochori i za chwilę zagłębimy się w uliczki w poszukiwaniu czegoś fantastycznego.
Usiedliśmy sobie w parku w Megalochori, no bo to zwiedzanie nam poszło bardzo szybko. Myśleliśmy, że trochę się tutaj pokręcimy, będzie e, trochę obiektów do obejrzenia.
Ja obstawiałam, że to będzie pół dnia. Woda ze sobą.
No, a no, dzwonnica, jeden kościółek, no parę takich uliczek, ale widzieliśmy już ciekawsze.
Pół godziny.
Jest okej, no ale teraz usiedliśmy, pijemy kawę.
E, zamówiliśmy sobie frappę, właśnie rozbroiłam. <laughs> Pani dała mi dziurawą słomkę.
Za taką kawę, frappę tutaj zapłaciliśmy dwa euro.
<laughs>
Myślę, że całkiem rozsądnie.
Ale dobra, bardzo dobra.
No, to tyle z Megalochori. Miasteczko Pyrgos znajduje się na tym wzgórzu i właśnie tam teraz jedziemy.
Spokojny.
A Ilona, jak to zwykle, każde zwierzątko musi pogłaskać.
Chyba sobie kupimy takiego osiołka.
Ale zobacz, jak ładnie ustrojony, nie?
No, ale grzeczny.
No. Chyba lubi głaskanie.
Mhm. Przyjechaliśmy teraz do Pyrgos. I właśnie jak to Rafał.
Patrzę na mapę, bo tutaj jest kilka tras trekkingowych. Na razie zaczniemy od takiej chyba krótkiej i będziemy się wspinać do zamku. A potem pomyślimy, czy jeszcze gdzieś. Cały czas pod górę. Idziemy tą ścieżynką, co chwilę mijamy takie straganiki z pierdółkami. Ja idę dalej.
Przepiękne rękodzieło santorińskie przed nami. Właśnie stoimy i podziwiamy. Cudne.
Ilona na pewno by coś kupiła. Co oglądasz?
Ale zobacz, jakie piękne.
Mhm.
Butelka na olej. Śliczne.
Już jesteśmy na górze i możemy podziwiać piękne widoki.
Jesteśmy na wzgórzu zamkowym i stąd mamy przepiękny widok na połowę wyspy. Przed nami teraz lotnisko na Santorini. Suwając się tutaj w lewo, widzimy stolicę Santorini, Tirę. A tam w oddali widać Iję na samym końcu wyspy. A tutaj mamy widok na kalderę i tam w oddali widać drugą wysepkę, Tirasię. Siedzimy sobie w restauracji Soul by Splash Kamari. No i zamówiliśmy sobie główne danie ośmiornicę, a ku naszemu zdziwieniu na stół wjechały zupki za free. Wygląda degustacyjnie mocno.
Tak, talerz jest olbrzymi, ale
Talerz ogromny, a tam ledwo na dnie, ale no Ilona będzie testować. I cóż,
mm, dobre, ale poczekaj, jeszcze jeden taki krem jakby grzybowy, posypany prażoną cebulką i szczypiorkiem i odrobina oleju. Bardzo smaczne.
Ilona już uśmiechnięta i zadowolona, bo na naszym stole pojawiły się główne danie, czyli kalmar.
A do kalmara mamy tzatziki z pitą, fawę i jeszcze coś, ale ja też zapomniałem, co to jest.
Te kropeczki ja zapomniałam, jak się nazywają.
Nie wiem co, ale na pewno spróbujemy. Skończyliśmy nasze jedzonko w restauracji i teraz spacerujemy się po deptaku w Kamari. I tak właśnie wygląda ten deptak. Zaraz wam to pokażę. Plaże na Santorini są czarne i bardzo kamieniste. Tu zaparkowaliśmy nasz samochodzik. A teraz schodzimy do miejsca zwanego sercem Santorini. Zobaczymy, jak to wygląda. Wydaje mi się, że zejdziemy tam na sam dół, ale teraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda kaldera z góry. Tutaj dwie małe wysepki. Na jednej jest krater wulkanu jeszcze, a z tyłu widać wyspę Thirasia. Tam w oddali Ija i tu stolica Santorini, Thira. A my tą ścieżynką idziemy na dół. O, patrz, jakie fajne okno w skale. Widać tam coś ciekawego?
Jest, chodź.
Uważaj, żebyś nie spadła.
Wow, ale widok.
Ale tu wieje. Pięknie. A stamtąd zeszliśmy i cały czas teraz w dół. Teraz kieruję się na dolną część wyspy. Tam w oddali gdzieś będzie latarnia morska, do której pojedziemy któregoś następnego dnia. No łatwo się rozjechać na tych kamieniach, ale nic, idziemy dalej.
A teraz czeka mnie ciężki powrót tam na górę. Ścieżką cały czas pod górę. Jeszcze kawałek. Zadzwoniliśmy. To znaczy, że chyba tu jeszcze wrócimy.